Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Chciałem Wam serdecznie podziękować za dotychczasowe wsparcie. Widzę po ilościach subskrypcji oraz lajków, że moja dotychczasowa praca dla Was przynosi zamierzony efekt. Jednocześnie mam prośbę do wszystkich, którzy uważają, że coś jeszcze można poprawić lub udoskonalić na moim kanale, jeżeli chodzi o tłumaczenie matematyki, zadań z matematyki. Jeżeli już zdecydujecie się ocenić mnie negatywnie, proszę uzasadnijcie swój wybór w komentarzu, gdyż będzie to nie tylko cenna wskazówka dla mnie, co mam poprawić, ale przede wszystkim dla waszych rówieśników oraz kolegów, którzy także oglądają ten kanał. Poza tym ja, widząc taki sposób oceniania bez dodatkowego uzasadnienia, nie biorę tego na poważnie i traktuję to jako formę bezpodstawnej krytyki. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję i zapraszam Was do rozwiązanego zadania. Ok. Oto zadanie mamy trzydzieści sześć. Zadanie trzydzieści sześć. Mamy taką funkcję, gdzie w liczniku mamy postać iloczynową.
To dzielimy przez x kwadrat, czyli widać, że x, że zero jest włączone, dlatego mamy dziedzinę tutaj rozpisaną. X należy do rzeczywistych bez zera. Ok. I teraz mamy podpunkt A dla, dla tego zadania. Podpunkt A dla tego zadania, czyli czy istnieje argument, dla którego wartość funkcji wynosi jeden. No to trzeba sobie to tak podstawić, tak? No to sobie podstawmy jedynkę, no to jest nasz argument. I tutaj będziemy mieć trzy. No i trzeba to rozwiązać, do jakiego to będzie x. Ok, więc pomnóżmy sobie to razy x kwadrat, więc mamy x kwadrat. To się równa, a tutaj sobie to też już możemy wymnożyć, więc to jest trzy x minus dziewięć plus x kwadrat minus trzy x. Ok. Więc tak to wygląda. Chociaż nie musisz tego mnożyć, bo to jest wzór skróconego mnożenia, więc nam wychodzi x kwadrat to się równa, to się nam oczywiście skraca, więc to będzie x kwadrat minus dziewięć. Ok. No i teraz widzimy, że nam się to wszystko tutaj redukuje, tak? No to wychodzi nam, że zero to się równa minus dziewięć, czyli mamy sprzeczność, więc nie ma takiego argumentu. Jeżeli mamy sprzeczność, to yy, nasze równanie jest nierozwiązywalne, czyli nie ma rozwiązań. Ok. Nie ma rozwiązań. I kiedy teraz mamy podpunkt B, kiedy nasza funkcja jest pa parzysta. Ok, a teraz rozważmy sobie przypadek, czy funkcja jest parzysta. No to musi spełniać taki warunek. F od x musi się równać f od minus x. No to ok. To funkcja, musimy tylko rozpisać, w jakiej postaci będzie funkcja f od minus x. Ok, więc to będzie tak. trzy minus x, a tutaj będziemy mieć minus x minus trzy, a tutaj będzie minus x kwadrat, tak? Ok, więc teraz tak. Więc będziemy mieć tutaj trzy minus x, a tutaj możemy sobie włączyć minus, więc to będzie x plus trzy. Więc włączamy sobie minus tutaj. Ok. I to będzie przez x kwadrat. Yy, ale to chyba nam jeszcze nic nie da. Musimy sobie drugi minus włączyć, ale dobrze. Mamy minus. Jeden wyłączony. Może to inaczej troszeczkę roz, rozplanujmy sobie.
Mm. Ok. Zróbmy sobie to na takiej zasadzie. W postaci nawiasów kwadratowych. Czyli tutaj sobie wyciągniemy minus. No to co my z tego będziemy mieć? Jeżeli z pierwszego wyciągniemy sobie minus, to będziemy x minus trzy, tak? Zmieni nam się tutaj to na odwrót. A jeżeli tutaj sobie wyciągniemy, a jeżeli z tego drugiego sobie wyciągniemy minus właśnie, czyli stąd, no to będziemy mieć x plus trzy. Czyli tutaj będziemy mieć w takiej to postaci, tak? Ok. X kwadrat. To możemy przyjąć, że na razie jest nieaktualne. Ok. Więc co my tutaj mamy? Jeżeli mamy minus i minus, minus razy minus, no to będziemy mieć tak, x minus trzy razy x plus trzy. Natomiast w mianowniku mamy x kwadrat, tak? Ok. No i w ten sposób, dzięki temu, jak widzicie, właśnie żeśmy wykazali, że ta nasza funkcja równa się naszej funkcji tak naprawdę bazowej, tak? Która jest właśnie w tej postaci. Więc żeśmy udowodnili, że ta funkcja jest parzysta.